Przejrzałem układy policyjne po pobycie w Francji sześć lat. Tam odkryłem polskich Francuzów, handlują z policją Koszalin, z policji polskich Francuzów z policji w Brest. Mają Arabów ciapatych, pięciu Arabów w długich włosach z Maroko. To są dilerzy polskiej policji w Brest-Lambozelek. Yy, dilerzy Polaczków we Francji z policji, czyli polskiej policji Koszalina i administracji młyńskiej. Zabili tam chłopaka we Francji, mieszkałem z kurwami na jednej ulicy. Zabrali mu dragi, wiedziałem, gdzie schowali, zabrałem im te dragi, kurwy zaczęli mnie obserwować, uszykowali w Koszalinie czarny worek. Dzięki skurwysynom odkryłem układy w Polsce, podstawiają administrację więzienną polskich Francuzów, udają Polaków. To jest do dealerów, to jest układ policyjny w Polsce po Smoleńsku do dealerów, są dobrze zorganizowani. Podstawili administrację młyńską, strefową i inne więzienia w Polsce polskich Francuzików, mają opłaconą prokuraturę i policję, dlatego nie boją się z układu. Obserwują mnie, pilnują, żebym nie pojechał po administracji S W i nie udowodnił, że to polskie Francuzy. Gadają po polsku i po francusku, udają Polaków, to są polskie Francuziki, to jest układ Smoleńsk yy, nowej policji, która odjebała rząd. Młyńska, Koszalin. Obiecuję wam, że będziecie złapani, odpowiecie za usiłowanie morderstwa i za Grzegorza Rybińskiego, polskie Polaczki, Francuzy. Układ policyjny w Polsce po Smoleńsku. Rozjebie wam wszystkie więzienia w Polsce.